Cześć, dzisiaj zapraszam Was na krótką wizytę w bibliotece. Jak widzicie, znajduje się ona w nieużywanej budce telefonicznej i podobno jest to najmniejsza biblioteka w Londynie. Mówię w Londynie, bo pewnie gdzieś w Wielkiej Brytanii znajdują się jeszcze mniejsze biblioteki. Została ona otwarta trzydziestego listopada dwa tysiące trzynastego roku z inicjatywy lokalnej społeczności i zasady korzystania z tej biblioteki są proste. Trzeba po prostu zostawić coś na wymianę, ponieważ jak głosi tutaj motto, które znajduje się na suficie tej biblioteki, tudzież budki telefonicznej, nieważne jest, co otrzymujemy, ale co zostawiamy po sobie. W opisie zostawię Wam też link do strony tej biblioteki na Facebooku oraz dokładną lokalizację tej budki możemy znaleźć na Google Maps, także to Wam też zostawię. Jak widzicie, tutaj na półkach <laughs> jest pomieszanie z, z poplątaniem. Różne gatunki, nawet na tej, na tej najmniejszej półce, która powinna być tylko i wyłącznie dla dzieci, też ludzie wrzucają różne książki. Tutaj zobaczycie, ktoś zostawił kartkę z podziękowaniami i z informacją, że zostawił no, dość spory stosik książek. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zostawię Wam jeszcze na koniec z kilkoma ujęciami z tej biblioteki i zobaczymy się już niedługo w kolejnym filmiku. Pa, pa!